Nie było dużego planu na jakieś przedsięwzięcie typu domki na drzewie. Był plan na zbudowanie domku na drzewie dla naszego syna. Trochę też odpowiedź na nasze dziecięce marzenia i na marzenia o domku na drzewie, którego nigdy nie mieliśmy, a o którym zawsze marzyliśmy, będąc dziećmi. Na początku żałowaliśmy, że nasza działka jest nieduża i że nie będzie można tutaj zrobić wielu tych domów, że to będzie taki mały projekt. Teraz z perspektywy czasu widzę, że to jest ogromny walor tego miejsca. To, że są tylko trzy domy, że w tym samym czasie odpoczywa co najwyżej sześć osób dorosłych, to ma ogromne znaczenie, że jest cicho, że jest kameralnie, więc kolejnych domów nie będzie, ale będą stawiane kropki nad i w tym, co już jest. Właśnie powstaje sauna, czyli czwarty dom na wysokościach, który będzie w całości przeznaczony do relaksu. Coś nowego, takiej sauny jeszcze, o ile mi wiadomo, nie ma nikt. Ogromna nasza praca, myśmy się oddali temu projektowi bez reszty. To nie było tak, że ktoś dla nas to budował, to było tak, że my budowaliśmy to sami i wiele rzeczy robiliśmy własnymi rękami po to, żeby to rzeczywiście fajnie wyszło. Tym bardziej jesteśmy teraz dumni, tym bardziej to cieszy, bo to jest takie nasze trzecie dziecko. W domach nie ma jakiegoś przepychu, to są bardzo proste wnętrza, ale wykonane z dużą dbałością o szczegóły, których nie jest wiele, ale są rzeczy takie, które są ważne po to, żeby się jakoś dobrze poczuć, zrelaksować, żeby było ciepło, komfortowo, przyjemnie, ale bez jakiegoś przepychu, nie ma zbyt dużo rzeczy takich, które by odwracały uwagę od tego, co najważniejsze, czyli tego, co się dzieje za oknem tak naprawdę. Dominują ludzie młodzi, ale tacy, którzy są już gdzieś bardzo mm, zaganiani, tacy bardzo mm, zmęczeni życiem, takim bardzo intensywnym życiem zawodowym. Widać, że wybierają celowo to miejsce po to, żeby nie mieć internetu, nie oglądać telewizji, nie stykać się gdzieś tam z dużą ilością ludzi, z tłumem, tacy, którzy potrzebują się absolutnie wyciąć. W samym Nałęczowie dominuje taka architektura bardzo tradycyjna, więc to, czym się różnimy tak na pierwszy rzut oka, zupełnie wizualnie, to to nowe tchnienie, o którym mówiłam. Natomiast to byłby zły pomysł, żeby, do, żeby zbudować kolejny enty taki sam pensjonat piękny w Nałęczowie, bo jest ich wiele pięknych. Chodziło o to, żeby zbudować coś innego, żeby przyciągnąć gości do Nałęczowa czymś innym i żeby pokazać Nałęczów i w ogóle Lubelszczyznę od zupełnie innej strony, od strony tej niesamowitej przyrody, która tutaj przecież jest. Zaczęło się od pomysłu na domek na drzewie dla naszego wtedy jeszcze maleńkiego, trzymiesięcznego syna. Potem zaczęliśmy budować mały pensjonat na drzewie, tak go nazywam mały, bo to są aż i, i, i tylko trzy domy. A ostatecznie wrócimy do początku, czyli zbudujemy dla naszego Franka domek na drzewie, bo od tego się zaczęło i to jemu zawdzięczamy cały ten pomysł.